Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Koziorożca na lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwszy tydzień, as buław, dziewiątka monet, mag. Rewelacyjne karty są na pierwszy tydzień. Oby tak dalej. Oby tak dalej. As buław oznacza jakąś nową wiadomość lub nową szansę. Dobra szansa tu jest jakaś. Więc tak jak mówię, może to być nowa wiadomość, może to być nowa możliwość, yy, także wielki napływ energii, entuzjazmu i sił twórczych. Tu mogą być pomysły, albo jeden pomysł dobry, albo więcej. I to już tam nie będziemy wnikać. W każdym razie tu może być też podążanie za pasją, czyli coś to może być związane z waszym zamiłowaniem, z waszym hobby. Tym bardziej, że macie maga. Tu coś możecie wykreować w tym pierwszym tygodniu fajnego. To mogą być podwaliny pod twórcze przedsięwzięcia. Dużo pomysłów lub jeden pomysł, tak jak mówiłam. Przede wszystkim chęć wprowadzenia zmian. Tu się pojawia natchnienie. I to natchnienie od razu tutaj już, już można będzie realizować, jeżeli chodzi o te pomysły. Tu macie siły kreacji, zdolności kreacji, moc kreacji. No rewelacja tu jest, bo jeszcze macie dziewiątkę monet, czyli spełnienie w materii. No optymizmu też tu dużo jest w tych wszystkich kartach. Tu może być też jakiś prezent, może być dobra okazja, tego się trzymajmy. Jeśli chodzi o dziewiątkę pentakli, czyli tą środkową panią tutaj, otoczoną pieniążkami, to jest róg obfitości, czyli to nie muszą być koniecznie pieniądze. To może być w innej formie ta, ta obfitość. To może być sukces materialny, owszem, ale niekoniecznie to chodzi, musi chodzić o pieniądze, to może chodzić o zaspokojenie jakichś potrzeb materialnych, kupno samochodu na przykład może być. No to tylko przykład. Może to być realizacja celu, osiągnięcie jakiejś w materii, zaspokojenie potrzeb i zadowolenie w związku z tym. Tu jest bardzo dużo zadowolenia, jest też harmonia z naturą, co też warto zwrócić na to uwagę, bo y, harmonia z naturą też tutaj prowadzi y, do takiego zespolenia się z żywiołem ziemi, a to z kolei bardzo rzutuje na sytuację materialną, na, na życie, w ogóle na życie, nie tylko na sprawy materialne w sumie, no ale między innymi właśnie na sprawy materialne, bo to jest karta z żywiołu ziemi w ogóle. Yy, tutaj też chodzi o to, żeby zauważyć wartość, wartość w sobie i wy tu faktycznie jesteście zadowoleni z siebie, z tego, co tutaj osiągnęliście.
Jest tu jakaś satysfakcja, poczucie własnej wartości też tutaj wzrasta wasze. To może być jakieś spełnienie, jakaś radość, może być też samorealizacja, tym bardziej, no właściwie wszystkie trzy karty o tym mówią, więc, więc tutaj bardzo też bym na to kładła akcent, że to może być samorealizacja. Cóż jeszcze, no macie tego maga, czyli tutaj jakiś nowy etap może się otworzyć, ale to dzięki waszej kreatywności, bo coś tu sobie zaczniecie kreować, coś fajnego, to coś, co wy chcecie. I zobaczymy, w jakim kierunku. W kierunku rewelacyjnym to idzie, bo znowu spełnienie tu jest, tym razem takie bardziej uczuciowe, ale to może być też powiązane z materią. Spełnienie życzenia jakiegoś. O, tak to podsumuj, podsumujmy krótko, zwięzłowato, czyli ym, będziecie tutaj zadowoleni z czegoś, co się tutaj dzieje lub z siebie, tak podobnie jak troszeczkę jak tam, tylko tam było bardziej mowa o spełnieniu w materii, tu jest bardziej mowa o takim spełnieniu emocjonalnym. Będziecie się tu cieszyć. No jest to karta radości, karta spełnienia, karta zadowolenia z siebie i sy- lub z sytuacji, jaka tutaj będzie, bo to może dotyczyć wielu różnych rzeczy. Macie rycerza buław, czyli kartę podróży, między innymi kartę zmian, czyli może z tego będziecie się cieszyć, że, jest, że są wakacje na przykład, ale takie udane wakacje, jeżeli już. Więc tutaj, żeby, bo wakacje mogą być różne, a tutaj wszystko ładnie się układa, jak na razie obydwa tygodnie są piękne. Macie kartę entuzjazmu, kartę zmiany, kartę działania również. To może być zmiana, może być zmiana miejsca zamieszkania lub zmiana pracy lub, tak jak mówiłam, podróż, czy to krajowa, czy zagraniczna. Mogą być flirty tutaj, dużo temperamentu tu widać, ale widać też dużo pomysłów i to bardzo tu pasuje do tego maga też, bo mag to jest człowiek pomysłowy, człowiek, który umie też realizować swoje pomysły, ale tutaj trzeba będzie dokonać wyboru, ponieważ tych pomysłów jest dużo i potencjałów też jest więcej niż jeden. Nie będziemy liczyć ile, tu, tu widać, że jest ich dużo, ale nie będziemy się trzymać tego, ile ich tu jest, po prostu, bo tu chodzi o to, że wszystkiego naraz mieć nie możecie, więc trzeba będzie dokonać wyboru w oparciu o głos serca najlepiej, ponieważ no, tu chodzi o to, żeby wybrać to, co ma dla Was największą wartość i te pomysły zakorzeniać, nadawać im jakieś realne podstawy. Zobaczymy, czy kolejny tydzień będzie też taki ciekawy. No, częściowo jest ciekawy, częściowo jest ciekawy, z tym, że tu na początku trzeciego tygodnia jest jakiś problem lub poczucie zranienia.
No ale to będzie to poczucie zranienia tak długo, dopóki sami tak będziecie się czuli. Tutaj nikt wam niczego nie zmieni, to wy w sobie musicie zmienić to poczucie, to co wy czujecie. To od was zależy, co wy czujecie. W każdym bądź razie mm, jest to taka nieprzyjemna chwila, ale tutaj zmieniacie energię już o sto osiemdziesiąt stopni. Tutaj mm, macie duże siły witalne. No tak, podob, podobna energia jak, jak tutaj na początku była pokazana. Nie wiem, gdzie tam jeszcze było coś tak. A była, była, tu jeszcze też była. Energia buław, czyli taka mm, duża aktywność, pewność siebie, przedsiębiorczość również, to są energie sukcesu. Macie aż trzy wielkie energie, właściwie cztery, bo mag też. Macie cztery wielkie energie sukcesu i jedną energię szansy. No tego się trzymajmy. Z tym, że jest przeciążenie. Tutaj za dużo na siebie bierzecie ciężaru. Dobrze by było ten ciężar rozłożyć na jakieś raty albo podzielić obowiązki na więcej osób, ale energii sukcesu wy tu macie bardzo wyraźne, dużą chęć do życia. Wasza jakość życia tu się zmienia w tym momencie na plus znowu. Po, tej, po tym zranieniu mówię, tak, bo wcześniej były bardzo dobre energie, ale po tym zranieniu znów tu powraca wasza chęć do życia i radość życia i siły też tu wracają do was w czwartym tygodniu również, a na końcu się znowu coś knoci, że tak powiem, bo, bo tam się skupiacie na jakichś negatywnych myślach. Ale wracając tutaj do tej siły, to może być praca z zamiłowaniem, to może być powrót do zdrowia, to może być wzrost siły i odwagi, pewności siebie również, tam już zresztą o tym była mowa, bo był ten król buław. Tutaj trójka monet, czyli może być podpisywanie jakichś nowych umów, może być poświęcanie swojego czasu na, na jakieś konkretne zadanie, czyli przywiązywanie wagi do szczegółów, skupienie się na jakiejś konkretnej pracy, ale tutaj jest jakieś zamartwianie się pojawia, zobaczymy, co to tam z tego wyniknie, z tego zamartwiania się. Zmartwychwstanie, no to już nie ma, już nie ma zamartwiania się, bo jest zmartwychwstanie, czyli albo będzie jakaś sprawa do załatwienia, ale przede wszystkim tu będzie zrzucenie z siebie jakiegoś ciężaru, bo to jest karta odrodzenia. Czyli jak już coś załatwicie tutaj, to poczujecie się jak nowonarodzeni. No, tak by można to podsumować. Jest to karta odrodzenia, czyli wejście w, jak, w jakiś nowy etap życia. Oczywiście to wymaga jakiegoś podsumowania, wyciągnięcia wniosków z poprzednich etapów, z poprzedniego właściwie etapu. Nie będziemy w liczbie mnogiej tu mówić, bo tu mówimy o jednym miesiącu. No ale co tu, z czym to będzie związane? Jeszcze zobaczmy. Z transformacją to będzie związane, czyli dokonacie przemiany samego siebie i w wyniku tego, co tu nastąpi?
Bardzo piękna transformacja, bo transformujecie się w energię znowu sukcesu po raz kolejny już, bo tam już były, wcześniej pokazywałam, tak? Były już energie sukcesu, ale tu macie takie mm, poczucie zadowolenia z siebie i poczucie atrakcyjności również. Poczucie atrakcyjności i możliwość spełniania dalszych życzeń i tego się trzymajmy. Także no, możliwość spełniania, osiągania sukcesów. O, to tego sukcesu kolejnego życzę, bo tu pełno sukcesów już było pokazanych. No przede wszystkim te dwa, ale było możliwości więcej, także życzę tego nowego sukcesu również na nowy miesiąc, bo to już może zahaczać o nowy miesiąc, to jest karta dołożona. Piękna transformacja, życzę jak najpiękniejszej i spełnienia marzeń. Do usłyszenia.